Dzień dobry, kochani, witam Was serdecznie. No nie powiem, że w pięknym dniu, bo na pewno nie jest on piękny. Ostatnio od jakichś, w zasadzie od 2 maja, w majówkę zepsuła nam się pogoda i od tamtej pory jest cały czas chłodno. Czasem od czasu do czasu gdzieś przebije się słońce, a od 4 dni jest cały czas tylko i wyłącznie deszcz, deszcz i nic więcej. Moje pomidory wyglądają już i szukają lepszego dnia. Trochę się powyciągały niestety co niektóre. Ten jeszcze ma całkiem taką ładną łodygę, ale co po niektóre powyciągały się z racji tego, że już powinny być od jakiegoś czasu na zewnątrz, więc nie wiem, jak to będzie w tym roku. Jest parę rzeczy, których nie wiecie, nie widzieliście, bo też od 4 czy 5 dni nie wyciągałam w ogóle kamery praktycznie przez cały tydzień, a filmy, które oglądaliście, są u Was z zeszłego tygodnia jakoś. Albo przynajmniej z początku tego zeszłego tygodnia. <laughs> Bo mamy poniedziałek. Niestety przez pogodę mojej mamy kurczaki trochę się przeziębiły i trzeba je odizolować. Moja mama jest w pracy, więc jedziemy zaraz do niej i będziemy pakować młodsze kurczaki do klatki i zanosić je w trochę cieplejsze miejsce. Tak, z jajek pod kaczki zaczęły się wylęgać kurczaczki. Wczoraj były 3 i jeden niestety martwy. To się zdarza, bo czasem no to każdy, kto wylęga kurczaczki, wie, że takie rzeczy się zdarzają. Czasem przemarzną jajka, nie wiem, źle je obróci, nie dosiedzi i wylęgają się i niestety nie mają siły. Zdarzają się takie rzeczy, każdego kurczaczka szkoda, ale niestety natura bywa okrutna. I trzeba zrobić teraz małą podmiankę. Zobaczymy, ile kurczaczków jest. I robimy małą podmiankę i damy te kurczaczki, które są pod kurkę. Kaczce zabierzemy jajka. Trochę mi szkoda jej i zastanawiam się, czy da radę gdzieś tutaj na miejscu kupić chociaż jedną kaczuszkę, wiecie, malutką, żeby jej podmienić, żeby ona nie została sama, bo to jest takie trochę przykre, że no wiecie, wysiedziała tyle czasu i zabieram jej wszystkie, więc a te, które na kaczych <laughs> jajkach, których siedzi, których na później usiadła moja kura, to niestety, ale no tam jeszcze się nic nie dzieje w tych jajkach i też nie do końca wiem, czy w ogóle coś się wydarzy, więc no niestety, ale będę musiała szukać jakichś dzieci zastępczych dla niej, no bo nie mogę jej zostawić kurzych kurek, dlatego że ona będzie chciała z nimi iść na wodę i nie daj Boże się potopią. Więc będzie trzeba zrobić małą operację przeprowadzenia matek adopcyjnej w zasadzie, bo ta Silka siedzi na jajkach, ale tam też siedzi szabo, więc będę mogła sobie, wiecie, troszeczkę pomanewrować tym i podłożyć jej właśnie te pisklaki. Więc tak też się wydarzy. Zaraz będę gotowała jajeczko dla tych małych pisklaków. I co? I zabieram się do roboty i jedziemy, bo nie ma czasu. Nie ma czasu na głupoty, na gadanie nie ma. Dobrze, moi kochani, wiadereczko przyniosłam do kwoczki. Są tu jajka, które się klują już. Proszę bardzo, zobacz, masz jajeczko.
Ej. Musisz to, o właśnie, o to mi chodziło. Żeby ona sobie te jajko podłożyła. Usiądź na jajeczkach, myszko, usiądź, no. Nie bój się. Proszę. Musisz usiąść, misiu. Wiesz? No zrobimy tak. One już, zobaczcie, widzicie? Słychać, że się klują tam, że wychodzą powoli. Dobra, dawaj. I zaraz jej podłożymy pisklaczki. A słychać, że z jajeczek się wydobywa dźwięk. Czekajcie, zostawimy ją na chwilę. Niech ona mi usiądzie na tych jajkach. Dobra, nie wiem, czy będziecie widzieć, ale został tylko jeden obok. Próbuję się jeszcze wbić pod futerko mamy. Cała reszta jest już pod spodem. Dla niej to też jest coś nowego, ona musi się przyzwyczaić do tego, że ma dzieci. Najważniejsze jest dla mnie to, że ona ich nie odgania od siebie, nie bije ich, tylko no, ona jeszcze siedzi na jajeczkach, których się wykluwają pisklaczki. Na razie im jeść nie będę dawać, poczekam aż ona, widzicie, on tam próbuje się, nie wiem, czy wy widzicie, czy nie, on się tam próbuje trochę wbić pod nią, ale jeszcze nie ogarnia. O, już proszę bardzo, nie ma, schował się. <laughs> Wszystkie dzieci się schowały, kurka szczęśliwie została mamusią. <laughs> Co prawda adopcyjną, ale najważniejsze, że mamusią, tak? Teraz to coś nowego, co? Mamusia? I jeszcze muszę jej sprawdzić tylko na ten pod szabo, czy ona schowała te wszystkie jajka, czy nie. Czy wszystkie jajeczka są schowane pod nią. Czy jakieś jeszcze damy kaczce do 2-3 do odchowania parę dni, nie wiem, zobaczymy. Ale zobaczymy. <laughs> Proszę bardzo. No dobrze, moi kochani, mamy kurkę. Dzieciaczki są schowane. <clears throat> Resztę zostawiamy naturze tak naprawdę. Mają jajeczko, mają paszę, mają wodę i lecimy dalej. Dobra, słuchajcie, jaka jest różnica między tymi, co ja mam, ozdobnymi, a tymi. Moje ozdobne to takie malutkie, a te kurki na jajka to są takie ogromne, że masakra. Ogromna różnica jest między nimi. W ogóle, moi kochani, nie pokazałam wam najważniejszego. Proszę bardzo, uratowałam roślinki z Biedronki. Niektóre miały być na promocję, a nie powchodziły, ale nie bardzo miałam czas na to, żeby się wykłócać o to. No ale to trochę szkoda, że to tak jest, nie? Że niby jest napisane, że będzie na przykład za 2,99, a wchodzi za normalną cenę 11,99. Ale ja i tak chciałam sobie kupić winogrono, bo moje wszystkie krzaki, słuchajcie, zmarzły, więc... Ale winogrono akurat weszło.
Bateria mi padła. Bateria mi padła i byłam akurat na smażalni, już ogarnęłam wszystko i wybieram się już na zakupy do galerii, bo muszę te buciki kupić Marysi i kurteczkę. Tylko tak, no nie no, raczej się zapakuję. Dobrze by było, jakbym kupiła jeszcze jakieś zboże, ale nie mam przez ten bagażnik, nie będę miała jak. I się zastanawiam, czy ich poproszę, żeby mi wpakowali tam do tyłu na siedzenie coś. Czy jutro pojadę mojego męża samochodem? Nie wiem, mam mętlik w głowie, nie wiem, co mam robić. Najwyżej w mieście podejmę decyzję, co dalej. No, pogoda jest tragiczna, słuchajcie, pada, nawet długo aparatu nie mogę na zewnątrz trzymać. Generalnie miałam iść do fryzjera, dzwoniłam, nie odbiera. Przyjechałam na miejsce, nie ma jej. I wiecie co? Kupiłam sobie farbę, w sensie rozjaśniacz, kupiłam sobie toner, kupiłam sobie do miseczkę grzebyk. Słuchajcie, spróbuję swoich sił. Najwyżej przefarbuję się na ciemny kolor i już. Bez jakichś większych, słuchajcie, dramatów, ale już mam dość takiego zrudziałego, żółtego koloru, więc spróbujemy. Będę się bardzo starała, żeby wyszło jak najlepiej i będziecie świadkami mojego eksperymentu. No i nie róbcie sami tego w domu. Babcia już w akcji, już dokarmia wszystko. <laughs> Już dokarmia wszystko. Patrz, jakie one mokre! Jakie mokre! No, sisku, takie mokre, bo tak pada cały czas, beznadzieja, że hej, słuchajcie, kolejny dzień. Ja mówię, jeszcze trochę i będzie znowu powódź. Bo ja mi się przypomina, słuchajcie, zeszłoroczny wrzesień. Naprawdę. Ty, a co ty taka goła jesteś? Co ty taka goła na tyłku, Kajtek cię tak męczy? Co? Kajtuś cię tak męczy? No nie podejrzewałabym go o to, bo wszystkie jego jajka są puste. Cześć!
Cześć, gdzie one są?
Kto?
No te małe kurczaki.
Małe kurczaczki są tam, musimy iść do nich.
A, tak.
Idziemy? No to chodź, ty kucaku mały.
Nie wiedziałam.
Co się mówi do wszystkich?
Dzień dobry, kochani!
<laughs> Gdzie tutaj może trzeba wejść do środka?
Zobacz.
No.
Nie ma.
Zobacz. Siedzi kwoczka?
Tak.
No. No to widzisz.
Co to jest?
O. Maluszka, ukruszka trzymasz, tak? Takiego malutkiego dzidziusia? Dzidziuś malusi taki? Tak? <laughs> Mamusia zaadoptowała dzidziusie, proszę bardzo. Już mamusia jest. Czekaj, oddamy jej, bo będzie się denerwować, tak? Chodź, maluszku. Zobaczcie, jakie one są malutkie. Masz, mamasita, masz.
No.
Oddaję ci twojego pepusia małego. Chodź, Pepuś.
No
<laughs> Chodź, Pepuś, tutaj pod skrzydełko.
A tam puszczają głowę.
<laughs> Pepusie malutkie, damy im jajeczka, co?
Nie puszczają. Babusie malutkie.
Pepusie malusie, tak?
Mamy babusie.
No!
Babusie.
<laughs> Mamy Pepusie. Dobra, jestem w domu już od jakiegoś czasu, myłam sobie podłogę, nastawiałam pranie, już tutaj cała kupa prania czeka na mnie na to, aż je wyniosę na strychu i powieszę. Więc zaraz to uczynię. Ale chciałam wam pokazać, który toner kupiłam. Generalnie kupiłam ten, dlatego że to jest nadający beżowo-śmietankowy odcień słodkich pianek marshmallow. Mam nadzieję, że to nie będzie... Bo to jest napisane jasny, chłodny. Właśnie na chłodnych odcieniach mi zależy. Wiadomo, że nie zrobię sobie beżu z moich zrzuciałych włosów, chociaż powiem wam, że one w kamerze wyglądają na dużo bardziej rude niż one są w rzeczywistości. W ogóle zależy od światła. No i wzięłam sobie rozjaśniacze z Joanny. Ja w ogóle zawsze z Joanny biorę rozjaśniacze, więc zobaczymy. No kurde, wiecie, tak sobie zamierzam wziąć pasmo na przykład, patrzeć, gdzie już mam rozjaśnione włosy i pasmo po paśmie i jechać po tym samym śladzie albo nawet ciutkę niżej. Wiecie, o co chodzi, żeby nie ruszać tych ciemnych włosów. O, tak jak tutaj na przykład mam, nie? Chodzi o to, żebym ja nie ruszała tych włosów, bo one się zrobią na pewno rude mocno. A ja chcę tego uniknąć, więc ja sobie będę siedziała i po kolei każde jedno pasmo, wiecie, osobno nakładała, nie? Zobaczymy, no i na pewno nasady głowy nie będę ruszać, a jak coś, to zawsze mogę na brązowo walnąć. Mój mąż będzie szczęśliwy, bo on woli, jak ja mam ciemniejszy kolor. No i tyle, i się nie będę przejmowała niczym. Także idę powiesić ciuchy, wracam i idę farbować włosy. No prawdopodobnie to jest najgłupszy pomysł, na jaki ostatnio wpadłam, bo zawsze moje farbowanie źle się kończy, ale mam taką cichą nadzieję, że tym razem będzie inaczej. Na pewno zobaczycie szybciej rezultaty niż ja. No cóż, moi drodzy, słowo się rzekło. Wybrałam te najjaśniejsze pasemka, resztę mam tutaj z tyłu związane. Nie farbowałam, jak widać, od samej góry. Tutaj zostawiłam takie przejście, delikatnie pomiziałam, żeby były takie, wiecie, pasma. Co ma być, to będzie. Zawsze mogę zafarbować na ciemniej. Już się przestaję tym przejmować, wiecie, bo to są tylko włosy, w razie co obetnę i odrosną. I takie podejście miałam zawsze. Lubię swoje długie włosy, więc żal byłoby mi je ścinać, no ale bez przesady. No, jak będę rozjaśniała, no to wiadomo, że mogę sobie je przyciemnić, także jakby nie stresuję się z tym, a w najgorszym momencie zawsze mogę, słuchajcie, nie chodzić w związanych włosach, więc też jest taka opcja, ale myślę, że to żadna tragedia się nie wydarzy, bo One zawsze wyglądają na dużo jaśniejsze z rozjaśniaczem niż faktycznie są. Ja rozjaśniacz mam dopiero jakieś 5 minut i zamierzam je kontrolować. Tutaj widać, że są mocno jasne, co jest pewnie nieprawdą. No to jest pierwsze pasemko, które, że tak powiem, nakładałam. No to wiadomo, z tej z drugiej strony nakładałam najpóźniej. One zawsze wyglądają tak jasne, a potem jak się spłuczę i to mówi, no jednak mogła podtrzymać dłużej. Myślę, że trzymam 15-20 minut, na pewno nie będę trzymała 40 minut. I zobaczymy. No i na samym końcu nałożę sobie ten toner. I to też nie będę nakładać go chyba na całość, bo nie ma sensu, żebym go tutaj nakładała, tylko polecę tutaj dołem. No i tyle. Zobaczymy, moi drodzy, pokażę Wam efekt końcowy i nie będę się tym już przejmowała. Jak wyjdzie źle, to wyjdzie źle i co? I trudno! Jestem ciekawa, czy w aparacie będzie widać jakąkolwiek zmianę. Słuchajcie, przycięłam sobie teraz grzywkę. Hello! <laughs> Grzywka wróciła. Cały dzień chodziłam z takim plackiem na głowie, w sensie z czołem na wierzchu. I oczywiście, proszę bardzo, nie widać tak bardzo, chociaż będę musiała sobie zobaczyć w klipie poprzednim. Są delikatnie jaśniejsze. Generalnie bałam się trochę tak mocniej podtrzymać, dłużej podtrzymać ten rozjaśniacz, bo mówię, kurde, a jak potrzymam za długo i potem się okaże, że one po prostu zrobią się żółte, takie wiecie, yellow, yellow, ja nic z tym nie zrobię. Więc tak jak mówiłam, te dolne włosy, które miałam ciemne swoje, to one po prostu dalej są ciemne i nic z nimi nie robiłam. Złapałam tak naprawdę tylko te wierzchnie włosy i je wzięłam i pofarbowałam. Tak naprawdę wygląda to tak, jakbym miała jakiś balejaż albo coś takiego. Ogromnej zmiany nie ma, przynajmniej w kamerce jest większa niż na żywo, ale totalnie mi to nie przeszkadza, nie są takie aż bardzo rude jak były. Chociaż dalej są rude, a już tym bardziej w kamerze. <laughs> Totalnie jakby luz. Mam chociaż świadomość taką, że cokolwiek próbowałam z nimi zrobić i tyle. I co? No i cieszę się, że tą grzywkę, chociaż też bym ją troszeczkę bardziej skróciła, ale mówię, boję się trochę, bo wiecie, lepiej mieć ciut dłuższą niż za krótką. Tak to jest z grzywkami, więc niech będzie już jak jest i tyle. Zaraz się zabieram, jadę na smażalnię zobaczyć, jak tam małe kurczaczki. Teraz będę kursować w tą i z powrotem, w tą i z powrotem, bo to jest dosyć ważna sprawa, żeby zobaczyć, jak tam. No jeden jak byłam, ten co się wylęgł rano, ten czwarty, w sumie to były cztery małe i był jeden z Brahm, ale był taki, wiecie co, kura go wzięła, widziałam, że doschnął do końca, ale był taki nieciekawy, nieciekawy był i nie wiem, zobaczymy. On ładnie doschnął u niej, ale no nie wiem, nie wiem, no kura generalnie, jeżeli ona widzi, że jest słaby, to ona go po prostu odrzuci, żeby on sobie gdzieś tam, wiecie, z boku dogorywał. No ale no niestety, słuchajcie, na naturę nie mamy siły i tyle.
Zbieram się. Idę jeszcze zobaczyć, jak tam moje małe, znaczy starsze kurczaki. Co tam u nich słychać. Mama się zajmuje jeszcze tamtymi, ale jeszcze trochę będę musiała też je zabrać, ale no, musi się zrobić cieplej, tak? No jakby te też chowam cały czas na noc, bo nie chcę ich zostawiać tak na zewnątrz na cały dzień, bo po prostu no, boję się, że coś im się stanie, tak, że zachorują i tak dalej, więc kursuję w lewo, w prawo, zamykam je, otwieram je, wypuszczam, zaganiam <laughs> i w ogóle. No, także kochani moi, brand new me, stara nowa ja, żartuję, tylko że nic się nie zmieniło. Takie mam włosy.